Masz nowe zadanie. Odnajdź obóz ocalałych. Zadanie wykonane.
Macie coś dla mnie?
Ta, umiera jeden z nas. Nie możemy do tego dopuścić, a każda śmierć agenta przyczynia nas do zagłady.
Okej. Co trzeba zrobić? Jak wam mogę pomóc?
Musisz iść do kantyny w drugiej strefie. Jest tam taki gość, kucharz. Mówią na niego Jeff. Powiedz mu, że potrzebujemy lekarstwa na to świństwo, co wykończyło połowę ludzkości. Będzie wiedział, o co chodzi.
Okej. Powiedzcie mi, gdzie jest druga strefa i kantyna.
Spoko, daj mapę, pokażę ci. Jesteśmy tu. Musisz dostać się tu.
No okej. A w zasadzie to czemu wy nie pójdziecie?
No, niby możemy iść, ale w sumie to nie możemy.
No okej. Lecę.
Czekaj! Nie chciałbyś zrobić czegoś jeszcze?
Co takiego?
Widzisz, on uwielbiał tortillę, ale ona nie jest przewidziana w menu. Weź, tu masz przepis. Daj to kucharzowi. Powinien je przygotować. Mam nadzieję, że pomoże mu wyzdrowieć. Dasz radę?
Okej. Dam radę.
Buongiorno!
Przyszedłem po leki.
Da, da, da! Wiem, kolego, my friend, wiem, my friend, wiem, wiem, wiem. Ale najpierw emblemat. Powiedz mi, co mieli na emblemacie, my friend?
A tak, tak. Feniks. Mieli Feniksa.
Okej, my friend, okej. Widzę, że z nim rozmawiałeś, my friend. Masz leki na tą zarazę, naj, najlepsze na to cholerstwo.
Dzięki. A jeszcze jedno. Prosili mnie o to, bym dostarczył ci ten przepis. Chyba chodzi o jakieś jedzenie.
Hmm? Co tu masz, mój przyjacielu? <gasps> Mamma mia! Skąd to masz? Skąd to masz ten przepis?
Jak to? Dostałem od agenta.
Niemożliwe! Nikt oprócz mnie i my friend tamtego umierającego. Jak mówisz, nie znam tego przepisu.
Nie moja sprawa.
Hmm, bardzo dziwne, my friend, bardzo dziwne. Ja nie wiem, skąd ty masz, ale uważaj na tego agenta. To jest coś podejrzanego bardzo, ale już ci daję.
Dzięki. Bywaj.
No nareszcie! Co tak długo?
Jeszcze lek.
Dobra, teraz musimy chwilę poczekać.
Okej.
Budź się, budź się.
Skąd ty wziąłeś przepis?
No, twój ziomek mi dał ten.
A skąd on to wiedział? Ma podsłuch? Nie, no niemożliwe. Znam go za długo. A może jednak?
Coś sugerujesz?
W sumie rzeczywiście się ostatnio dziwnie zachowywał. I zachorowałem akurat po tym, jak byliśmy razem na złomowisku. A jak się obudziłem, to powiedział mi, że zaatakowały nas hieny. Ja nic takiego nie pamiętam.
Co się dzieje?
Podejrzewam, że jeden z nas jest kretem.
Niemożliwe. Chociaż ten wypadek na złomowisku wydawał się dziwny z tego, co opowiadał. Nie było mnie tam, więc nie mogę nic powiedzieć, ale to wszystko wydaje mi się dziwne.
Patrz jak słucha. Myślisz, że wie, o czym mówimy?
Dobra, chłopaki, ja idę coś zjeść. Dajcie znać, jak się dogadacie.
Sprawdźmy to.
Jesteś kretem!
Jakim kretem?
Założyłeś na podsłuchy!
No nie, no nie jestem żadnym kretem.
Ale mógłbyś być!
No jak ja? No...
Tak!
Kłamiesz.
Mówimy prawdę!
Nie jestem!
Jesteś koniec!
Kropka!
To on jest!
Założyłeś nam podsłuch!
To, to on jest kretem, zobacz!
Jestem!
Kłamiesz.
Nie kłamię!
Sam jesteś kłamca!
Wy kłamiecie.
Tak! Przecież tak!
To nie!
Jesteś kretem!
Ale...
Jakim kretem?
Takim.
Takim jak z ziemi?
Nie.
Takim, co kopie się?
Tak.
No nie, nie jestem żadnym kretem.
Dość!
No, siema.
Ej, słuchaj, no, głupia sytuacja, ale no, musisz go zabić. Ty to jesteś nowy.
Tak.
Może dołączysz do naszej dwójki.
Mógłbym, dołączę.
Dobra, to idziemy na patrol.
Okej.
Co?
O, o! Idź!
Moi drodzy, jest godzina późna.
Późno.
To jest dobrze określone.
Nie jest wcześnie.
Nagrywaliśmy ten projekt cały dzień. Mamy nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zasubskrybujcie kanał wip Brosów oraz mój. I zostawcie łapę w górę pod tym materiałem. Napiszcie też komentarz, czy chcielibyście może więcej y, takiego tutaj krosika fajnego.
Kooperacji tak.
To nasz Wojtek nowy z WIP Brosów.
Pozdrawiam.
<laughs>
Fajnego
Fajny kumpel,
Lepszy Wojtek.
kolegę macie.
fajny kumpel, dużo lepszy niż tamten kumpel, stary kumpel.
No, no, no.
Także no cóż.
Każdy jest lepszy.
Moi drodzy, wbijajcie na linki w opisie.
<laughs>
Tam możecie pobrać The Division dwa. To wszystko?
Ja bada bada.
Ja bada bada.
Dawa da!
<laughs> Dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się.
Siemano.